Witam Was, kochani. Spacerując po łąkach, po dzikich łąkach, weszliśmy na plażę. O, ludzi nie ma. Wiaterek jest, co prawda, ale wczoraj było zimno, wczoraj był taki wiatr odczuwalny, a dzisiaj jest właśnie nieodczuwalny wiatr, bo to widać po tych falach pieniących się. Poczekaj, Madusiu, poczekaj. <laughs> Maduś, jak widzicie, cały szczęśliwy, no bo w nocy padał deszcz i ten piasek plażowy zrobił się taki nie taki piaszczysty, tylko on jest teraz taki zbity i jemu się o wiele chyba łatwiej biega i spaceruje po tym piasku. Madulek, chodź tutaj, chodź! <laughs> Chodź, chodź szybko! Chodź, szukaj ptaszków! <laughs> No, spójrzcie, jaki jest. <laughs> On jest przeszczęśliwy. Ojeju, kijka złapałeś, no dobrze. Podejdę bliżej brzegu, to zobaczycie, jak fajnie te fale wyglądają, pieniące się. O, spójrzcie, jak fajnie. Ale fajnie. Ale blisko. <laughs> No. No sama radość, sama radość <clears throat> widzieć takie lekko wzburzone morze. <laughs> No słuchajcie, jeszcze raz powtórzę, bo ja nie wiem, czy było słychać, bo widziałam na ekranie, że ktoś dzwonił do mnie. Jakiś nieznany numer. No wspaniale jest widzieć takie lekko wzburzone morze. No. Ale wiecie co? Moja znajoma pojechała do Hiszpanii, na Malagę i wyobraźcie sobie, ona tam kąpała się, bo było ciepło, kąpała się w morzu i wyobraźcie sobie, że poparzyła ją meduza. No i czytałam właśnie w internecie, że właśnie w tych rejonach też we Francji pojawiły się różne gatunki meduzy, które parzą. A tutaj sobie ludzie spacerują z tymi kijkami.
I bez kijków. Tak po prostu sobie turystycznie dla zdrowia. O. Aj, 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 aj. No przed chwilą spotkałam takie dwie panie, z nimi porozmawiałam, to tak nie będę nagrywać bez pozwolenia. Ale to tylko była <laughs> taka przerwa chwilowa. No Maduś jest przeszczęśliwy. No może ujmę, jak on skacze z radości. Dawaj kijka, dawaj. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. <laughs> Ojej, jej, jej. On dosłownie na tą plażę wszedł w podskokach. <laughs> No wiesz, ty już nie masz czym siusiać. <laughs> No chodź dalej, chodź. Chodź dalej, chodź. No chodź dalej, tiu, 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 tiu. <laughs> Ojej, on jest pocieszny. No tak jak każde zwierzątko, wiadomo. No dobra. No i słuchajcie, właśnie te meduzy normalnie tak parzą. Człowiek się kąpie w morzu i dosłownie, a moja znajoma właśnie była tam na Maladze już nie raz i nigdy w ogóle się nie przytrafiło jej coś takiego i pokazała mi w ogóle miejsca na ciele poparzone, no naprawdę obłęd, dosłownie obłęd. A i co jeszcze się dowiedziałam, bo trzeba obmywać oparzone miejsce po oparzeniu właśnie słoną wodą, tą morską wodą, a nie wodą z kranu. No. No i później jakaś specjalna maść kupiona w aptece. No i to się goi, takie poparzenie od 2 do 3 tygodni minimum. No zależy jeszcze, w jakim stopniu jest ciało poparzone. No i właśnie jak wpatrzyłam w internecie, o jaką tu ewentualnie meduzę chodzi, no to właśnie jest tam pokazana taka biała, długie te ma odnogi, takie długie, białe, cała biała jest. No, <laughs> no z wyglądu dość ciekawa, ale bardzo, bardzo taka niebezpieczna. Ale pisało, że tam nie ma oczywiście jakichś tam skutków ubocznych takich, że można załóżmy od tego czy umrzeć, czy Czy jakieś tam szkodliwe bardzo dla zdrowia, czy coś, no ale mimo wszystko, żeby zagoić, no to trzeba trochę odczekać i to w ogóle te miejsca w ogóle tak swędzą bardzo, że to trzeba wszystko wytrzymać, nie? No niedobrze, niedobrze. No taka przykra niespodzianka. No a reszta była po prostu, no wiadomo, cudowna, tak? Tak jak jest właśnie w Hiszpanii, na tych wyspach hiszpańskich, przecudownie, tylko odpoczywać i się relaksować. A, tu taki pimpek idzie. <laughs> Ale fajny, malutki. No. <laughs> O, tak. <laughs> Taki fajny patyk czyściutki, obrany z tej kory. <laughs> Dawaj kija! Dawaj kija! No, poskacz troszkę, poskacz troszeczkę. <laughs> No, dawaj. Chodź tutaj, chodź. No, dawaj. Oj, tak, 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 tak. No ślicznie skaczesz tak do góry, tak wysoko. O, bla, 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 bla. A bla, bla, bla. <laughs> No tak, o tak. No chodź. <laughs> No i fajnie, nie ma ludzi jeszcze na tej plaży. No wiadomo, no piasek jest mokry, prawda? Także no ludzie są w pracy, bo to jest dzień powszedni. No i można tutaj sobie swobodnie pospacerować po tej plażowej pustyni. <laughs> O, pobiegł za ptaszkiem, bo Maduś lubi gonić ptaszki, tak dla zabawy. No. <laughs> No cóż, będziemy chyba szli do domu powoli, co Madulek? O, a ja ubrałam złote buty. Ja uwielbiam po prostu takie różne złote dodatki. O, no tak. O, o. Dobra, słuchajcie, do następnego. Ciao, ciao. <laughs>